I był Damian Janikowski i rozmawialiśmy o tatuażach. I on mówił, że często nie robił na przykład rozgrzewki w parterze, żeby nie zdzierać tatuaży. Serio.
Ale czy tych sponsorskich.
Nie tych prawdziwych.
Nie, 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 tych prawdziwych nie.
Musiałem chwilę przetrawić, czy Damiano ma plecy zrobione. Kurde.
Bo często ci zawodnicy wychodzą obklejeni cali, no nie? No i czasami to wygląda źle, także widzisz, Tomi może musi...
Znaczy u Tomka zawsze wyglądają źle te tatuaże, muszę mu przyznać, <laughs> że się zawsze zastanawiam, czy ci sponsorzy tak patrzą.
Tak, bardzo źle. I właśnie o tym rozmawialiśmy przy walce Tomka, no nie?
Tak, właśnie tak chciałem, żeby moja...
Taki miał kebab tutaj obdrapany na brzuchu.
Mam wrażenie, że czasami jest jakaś lepsza technika zrobienia tego, a czasami jest ta gorsza. Tylko wydaje mi się, że szczególnie trudno mają ci zawodnicy, którzy faktycznie są podziarani, właśnie jak Michał, jak Tomek. Pamiętam, Michał zawsze miał, bo Tenzi jest jego sponsorem, kojarzę, i gdzieś tam znajdowali jakiś kawałek niewydziaranego ciała, żeby mu zmieścić ten...
Ale są na to sposoby, że jest takie białe tło.
No tak, ale to białe właśnie chyba schodzi.
No, Michał też jest biały.
Nie, właśnie ja na przykład, kurczę, z 2 tygodnie nie mogłem z tego zmyć, zdrapać. Naprawdę miałem raz jakąś dobrą firmę, a ostatnio zapomniałem przykleić, nie?
Ale to oni nie myślą, czy jak? To jest co ciekawe.
No wiesz, to są zawodnicy, no.
<laughs> O nie! To będzie szotowane, nie!
Oni się biją, a nie myślą.